Cześć, tutaj Grzegorz Kursz, agent specjalny. Witam Cię na Kawalerce, na kolejnej naszej inwestycji. Dziś jestem z macikiem, ekspertem w Bentley'u. A dziś nie w Bentley'u. Witam Was wszystkich. A dziś dokładnie, dziś nie w Bentley'u, dziś w Kawalerce. Jesteśmy tu nieprzypadkowo, bo to jest inwestycja najnowsza, myślę, z tych, które chcemy Wam pokazać. I tu mamy nowego inwestora, który kupił tą, to ja. tą, to tą kawalerkę. <laughs> tak, Maciek ostatnio właśnie nabył sobie tą nieruchomość. To jest, to jest kawalerka w Mysłowicach. No i chcieli, chcielibyśmy Wam tak naprawdę troszkę pokazać, opowiedzieć, jak to wyglądało i skąd się w ogóle wzięło to mieszkanie, bo dzisiaj często ludzie mówią, że szukają okazji, że, że chcą mieć super jakieś mieszkanie, że nie wiedzą, gdzie szukać tak naprawdę i mówią, że tych okazji już nie ma, że jest za wielu inwestorów, za wiele osób się tym tematem zajmuje, a my chcemy cię pokazać i będziemy Ci kolejny raz na pewno pokazywać, że te okazje są, że można wykorzystywać znajomości, które są dobre, jak już wiesz pewnie po filmach Macieka, że znajomości są bardzo dobre, relacje budowanie relacji. Maciek, powiedz trochę mhm. więcej skąd w ogóle jest to mieszkanie, jak się to, jak się to stało, że trafiło w Twoje ręce. Na pewno by nie trafiło w sposób klasyczny, czyli szukając gdzieś po Lixach i innych portalach, bo tam chyba było wystawione za na początku tego roku w ogóle było chyba mhm. by za 90 tysięcy, tak, gdzieś koło... później tak schodziło i chyba ostatecznie było za 72 czy 73 coś mhm. takiego. E, więc e, no spadało, spadało, ale tam bym nie szukał takich rzeczy i w takim miejscu też bym nie szukał. Natomiast okazało się, że znamy właściciela, Dokładnie. który to sam się do nas odezwał przez to, że e, no działamy tutaj i na kanale Expert Bentley'u, działamy tutaj też z Tobą na kanale Agent Specjalny. W związku z tym e, właściciel odezwał się, e, no bo wiedział, że zajmujemy się nieruchomościami, no i powiedział mam na sprzedaż i w zasadzie tyle i tak się zaczęło. i. I stąd też cena była i obniżona, i specjalne warunki płatności, o czym jeszcze za chwilę powiemy, no ale tak naprawdę wzięło się wszystko z relacji, a można nawet powiedzieć, że trochę z marki, z marki osobistej, o której ja też dużo mówię, bo ta marka właśnie pozwoliła no, wynegocjować i fajne rzeczy, no ale też zrobić bardzo dobrą transakcję, myślę, korzystną dla każdej ze stron. Mhm. Tutaj właśnie Maciek wspomniał i będziemy teraz o tym mhm. mówić, to jest myślę, że majstersztyk, który zrobiliśmy, ale raz, że to była wiedza, dwa, że to była nasza kreatywność, a trzy, że otwartość właściciela, który, który tak. też nie wiedzieliśmy na początku, okazał się naszym znajomym, bo po prostu mhm. mieszkanie się pojawiło przez jakiegoś maila, po tych naszych filmach związanych mhm. z nieruchomościami nie wiedzieliśmy, że to jest właśnie ta osoba i dopiero później, jak przyjechaliśmy tu na, na to mieszkanie, no to się okazało, że to jest... tak. Bo jest, stary znajomy. Stary ale. znajomy i okazało się, że, że będzie, no, będzie się na pewno łatwiej rozmawiać. Mm -hmm. I, I tak też się skończyło. Cena finalnie zatrzymała się na poziomie 60 tysięcy złotych. 60 000 zł, a jak Maciek przed, przed chwilką wspomniał, było to 90 kilka na samym początku, kiedy tak. właściciel chciał to sprzedać. Mieszkanie oczywiście się nie sprzedawało, długo, długo stało. I, no i tak naprawdę skończyło się tak, że, że, że to mieszkanie mm -hmm. kupiłeś. No i co najważniejsze, czyli ten sztyk, Jak to zrobiliśmy? Maciek no. zaproponował, no bo stwierdził. A czemu by nie? Jak nie spróbuję, to na pewno się nie uda, więc 50% no. szans mamy. I Maciek, jak to dokładnie, jak to no. wyglądało? Stwierdziłem, że są, jest kilka opcji, tak naprawdę. Mogę kupić w całości za gotówkę, mogę kupić no, na kredyt, ale nie przepadam i jak się tylko daje to unikam. No i mogę wymyślić coś innego, czyli kredyt kupiecki. No mhm. i kredyt kupiecki dla tych, którzy nie wiedzą, polega na tym, że w zasadzie ktoś nam coś sprzedaje na raty, ale nie klasyczne bankowe raty, tylko po prostu z nim się dogadujemy, że zapłacę ci teraz tyle, później tyle i później tyle. No i dogadaliśmy się z właścicielem na 4 raty po 15 tysięcy złotych miesięcznie. No, w, mojej, jakby w moim biznesie to powoduje, że nie muszę wyciągać żadnych innych inwestycji, które mam nic w zasadzie nie robić, wszystko można sobie na bieżąco sfinansować i w zasadzie po czterech miesiącach mam, jakby, całą własność. Wszystko jest oczywiście do załatwienia u notariusza, bo ludzie czasem się obawiają, że czy to takie umowy, to, czy to nie jest legalne, czy jakoś nie oszukam, więc nie, wszystko jest notarialnie podpisane. Również sprzedający jest zabezpieczony przed tym, jak ja bym na przykład wywinął numer i bym przestał płacić, no to wtedy, wtedy to ja mam większy problem w zasadzie, bo już zapłaciłem ileś, a, a mieszkanie bym musiał oddać, więc jakby jest to sprawa bezpieczna, jeżeli sprzedający oczywiście nie potrzebuje też kasy na już. No bo to też jest, też jest ważne, wiadomo, że na takie coś się nie zgodzi ktoś, kto musi pilnie jutro, bo nie wiem, wyjeżdża za granicę, no ale w tym wypadku dla sprzedającego nie było to tak kluczowe. Myślę nawet, że, że to jest nawet dobra transakcja, ogólnie widzę tu dobre takie win-win dla każdej ze stron, bo wydaje mi się też, że w sytuacji sprzedającego fajnie będzie, bo on też ma i swoje inwestycje i swoje różne wydatki, myślę, że nawet fajniej będzie mieć co miesiąc ten zastrzyk, a jednocześnie no, Wiemy wszyscy, znaczy większość z nas wie, że jak się ma od razu zastrzyk gotówki, to jest taka tendencja często, że trzeba się tego pozbyć. Trzeba to wydać. Wszystko. Trzeba coś z tym zrobić od razu, więc z tej perspektywy często jest lepiej. Natomiast tutaj sprzedający się też zgodził na takiego deala z jednego ważnego względu. Ja zaproponowałem pomoc, ponieważ sprzedający prowadzi swoją, swoją działalność edukacyjną, uczy ma swoich klientów. No i robi to tak, no tak, jak, tak jak robi. Natomiast stwierdził, że kurczę można by to robić lepiej, można by to wyskalować i tak dalej. I stwierdziłem, że z kolei moja, moja wiedza może być dobrym, dobrą pomocą dla niego. Ponieważ to jest rzecz zazwyczaj i tak dużo więcej warta od, od pieniędzy i dlatego też się tak dogadaliśmy, że, że nawet to, to przekazanie tych rad nie będzie na konto bankowe, tylko że zawsze się spotkamy po to, żeby usiąść na kawie i podyskutować na temat jego biznesu. Więc tak naprawdę jak gość, <coughs> znaczy gość to przeliczył, ale jak ktoś z zewnątrz oglądający nas przeliczy, ile godzin jeszcze to będzie konsultacji, wsparcia i tak dalej, bo ja też zaproponowałem, że na bieżąco i pomogę ustalić mu strategię rozwoju tej firmy i tak dalej, bo tam widzę bardzo dużo rzeczy, które można usprawnić, no to tak naprawdę myślę, że będzie, będzie z tego bardzo, bardzo duża korzyść finansowa również, więc to realnie można powiedzieć, że dużo droższa jest ta kawalerka. Mhm. Ale to jest fajne, to jest fajne, bo, bo ja mogę pomóc sprzedającemu, sprzedający pomógł mi, więc każdy jakby wymienia się wartością i to jest super i wydaje mi się, że już nawet przy naszym pierwszym spotkaniu u notariusza już chyba sprzedający zaoszczędził kilka tysięcy, bo zadał mi parę pytań o pewne rzeczy, które, które planował zrobić i dzięki temu mogliśmy to przeanalizować, przedyskutować i, no i uniknąć paru inwestycji, które by były na pewno na 100% byłyby błędne, więc więc już w zasadzie jest, stopa zwrotu rośnie. Mhm. Także marka osobista, znajomość, relacje jak najbardziej pomagają i wiedza do tego też. Czyli można powiedzieć, bo ktoś, ktoś oglądający może powiedzieć sobie, że właściciel stracił, tak? że chciał za 90, 80, mm -hmm. 70, a finalnie sprzedał za 60, ale jakby to tak mm -hmm. zebrać sobie wszystko i przeanalizować, tak realnie, no to myślę, że on w dalszej przyszłości zyska. No bo dostaje wiedzę od praktyka biznesu, mm -hmm. sam jest na e, takiej, myślę, początkowej jeszcze drodze biznesowej, mm -hmm. e, wiele błędów e, sam się przyznał, gdzieś tam popełnił e, i żeby kolejnych nie popełnić, no to tak naprawdę dostaje wiedzę mm -hmm. od siebie. Nie musi przyjechać na spotkanie, na jakiś coaching, mentoring taki godzinny, gdzie zabierze Tobie godzinę lub dwie i zapłaci za to, mm -hmm. tylko do, dostaje to no To w... nie są tanie rzeczy. <laughs> nie, są, nie są tanie rzeczy. Wiadomo, jak ktoś jest przedsiębiorcą, to potrafi sobie godzinę swojego czasu wycenić. Mm -hmm. e, także Ty też doskonale to wiesz, ile mm -hmm. to kosztuje i tego czasu się nie da kupić, więc ciężko go komuś oddawać za darmo. E, dlatego myślę, że kupujący będzie zadowolony, bo jeśli cztery razy się z Tobą spotka, co najmniej plus ten notariusz, no to już jest pięć spotkań, tak? Cztery raty plus notariusz. Plus, że ja mu też zaproponowałem, że na bieżąco niech nie atakuje na Whatsappie, ile chce, jak tylko potrzebuje, Czyli tak, tak naprawdę że... bez, bez limitu dostaje. Tak, więc Zostaje. może się okazać, że to jest najdroższa kawalerka w województwie śląskim. W historii, dokładnie. Ale tak realnie to jest za, za 60 tysięcy i to jeszcze tak. w kredycie kupieckim, więc mhm. bardzo fajnie. A dzisiaj już jest, jesteśmy w, nie, w kawalerce, jak widzicie za plecami. Masz już klucze, mieszkanie już praktycznie będzie zarabiać, myślę, od przyszłego mhm. miesiąca, od, od października. A tak ogólnie jeszcze chciałbym mhm. na koniec zapytać, bo wiadomo, że biznes robisz już lat ile? Z 15. Z 15, więc mhm. tak naprawdę biznesów wiele widziałeś, z przedsiębiorcami w Bentleyu siedziałeś naprawdę różnego kalibru. Ci, mhm. ci ludzie mają wielkie biznesy i ogromne pieniądze, pieniądze przechodziły przez te firmy, więc chciałbym zapytać, bo dzisiaj się mówi... E no właśnie, że jest kryzys, że będzie kryzys, że jest spowolnienie, że nieruchomości, z, że jest bańka, że może warto. Niektórzy mm -hmm. mówią, że nie warto. Jeden tak. ekspert mówi, że trzeba uciekać, drugi mówi, że, że wręcz przeciwnie, trzeba mm. kumulować kapitał i czekać na, na to, aż spadną ceny. A jeszcze ktoś inny mówi, że nie ma okazji. Mm. <laughs> Jakoś to w ogóle skomentował, czy w ogóle warto kupować nieruchomości i w porównaniu, jakbyś tak jeszcze porównał do na przykład kruszców, do kryptowalut, mm -hmm. które są dzisiaj, czy były coraz bardziej popularne, mm -hmm. dzisiaj jest też znowu taka, taka Taka, taka sytuacja, że część osób się tak. wystraszyło i wyszło z tego, więc y, pytanie: jak, jak ogólnie byś porównał nieruchomości? Czy warto? Jeśli tak, to dlaczego? Mhm. Jeśli nie, to też dlaczego? Może najpierw na najłatwiejsze pytanie odpowiem co do okazji. Mhm. Okazje były, są i będą, i to jest prawo rynku, że zawsze na rynku są okazje. To jest jakby w każdej dziedzinie i w każdej branży. Będą zawsze okazje, bo to, to musi tak być po prostu, no to jest logiczne, bo żeby nie było okazji, to każdy by musiał zawsze, nie wiem, wymyślić sobie najdroższą ofertę i chcąc się jeszcze w to zaangażować, żeby coś od np. w nieruchomościach odpicować, mieszkanie itd. Tak, jak ty wiem, że bardzo dużo nieruchomości e, podnajmujesz, mhm. no to bardzo często to są właściciele, dla których ty jesteś po prostu błogosławieństwem, nie siedzą gdzieś za granicą i tak dalej, tak by musieli zjeżdżać, remontować, meblować, kombinować, szukać lokatorów, bujać się z tym wszystkim. No tak, Ty wpadasz cały na biało i zdejmujesz im ten problem i to jest okazja dla Ciebie, ale też okazja dla nich, więc tak. to, jest, to jest rynek, że okazje są i będą zawsze. No i teraz co do samych inwestycji. Bańka na nieruchomościach trwa i to jest pewne i przyznam szczerze, że sam się boję patrząc na tych ludzi, którzy teraz chcą, nie wiem, stawiać osiedla i tak dalej. My sami robiliśmy przez ostatnio różne wyceny, dostaliśmy mhm. jakby to było budować i tak dalej, no i przy aktualnych cenach zakładać, że proces, który trwa przecież, nie wiem, rok, półtorej, zanim się dostanie wszystkie zezwolenia, zanim się zbuduje, że przez półtorej roku ta bańka na nieruchomościach nie pęknie, to jest, to jest mocny hardcore moim zdaniem. No i dzisiaj na przykład 5-10 km stąd, w Katowicach, tego typu kawalerka, no to jest 160 tysięcy, tak. o stówę więcej. Dokładnie. I teraz pytanie, czy lokator zapłaci te no, ponad 2,5 razy więcej praktycznie czynszu, żeby to się opłacało dla inwestora na przykład. Mhm. E, nie wiem. Ciężko mi stwierdzić. Niemniej jednak no, ktoś może powiedzieć, dobra, ale to, to dalej, mimo że to jest blisko na przykład wszystkich dużych miast okolicznych, no to Mysłowice to nie jest jakieś takie miasto, że się słyszy, nie wiadomo co. Natomiast ja do tego podchodzę inaczej. Dla mnie każda, każdy lokator, który mi tego nie spali, <laughs> będzie korzyścią. Ponieważ normalnie to bym na przykład tą kasę w złoto. I co bym zrobił ze złotem? Nic, po prostu nic. Będzie leżeć. Sadziłbym do szafy, no nie, nie do szafy, a już pancerne chyba. Sfera. Więc gdzieś bym schował, no i bym trzymał. No i, i nawet bym nie spekulował na tym, że dobra, potem będzie kryzys, to złoto rośnie, to wtedy sprzedam. Nie, ja bym to trzymał aż do śmierci, jeżeli bym nie musiał tego sprzedać i po śmierci dzieci by sobie to wzięły. Dokładnie to samo jest z tą nieruchomością. Tylko, że jest szansa, że ona po drodze zarobi, więc dla mnie nawet gdyby przez najbliższe kilkadziesiąt lat, a czynsz tu jest 100 zł miesięcznie, więc no, umówmy się, mały, mały abonament za to, że, że coś chce przekazać dzieciom za jakiś czas, więc nawet jakby przez te 30 lat nie było tu nikogo, to ja wydam 1200 rocznie na czynsz, czyli powiedzmy te 36 koła za 30 lat. Tak, dobrze liczę? Dobrze mhm. liczę, ma. 36 koła wydam za 30 lat, bez żadnych tych. Potem zrobię remont za 10. To mam tak naprawdę za 50 tysięcy i to wydane tak naprawdę na bieżąco. W przyszłości jest jakiś tam majątek dla dzieci, więc tak naprawdę, jak robić jednego takiego deala za drugim, to się może okazać, że w którymś momencie ma się 20-30 takich nieruchomości. No ale ty, jako specjalista, też wiesz, że chyba jest mała szansa, żeby przez 30 lat nikt się tu nie pojawił. Bo tak naprawdę, z najemcami, no, pustostany to jest wynik, zazwyczaj przecież. Yy... Ceny. W sensie, mm -hmm. że każdy pustostan da się rozwiązać, obniżając cenę, oczywiście weryfikując lokatorów i tak dalej, żeby tam potem nie było nieciekawego towarzystwa, no ale, no ale obniżam cenę i tyle, i ktoś przyjdzie prędzej czy później. Więc dla mnie to nie jest tam kwestia wyliczania tych procentików, bo to wiadomo nieruchomości, porównując do kryptowalut. No ja na samym Bitcoinie w tym roku już potroiłem kapitał, który wsadziłem na początku tego roku, więc w nieruchomościach to jest nierealne. Ale z drugiej strony to też nie o to chodzi, właśnie, bo to są zupełnie różne aktywa. Mój kapitał w kryptowalutach do końca roku z kolei może zmaleć do 10%. A tu jest też nieprawdopodobne, bo to można ubezpieczyć i tak dalej. Więc pod tym kątem jest to, jest to dobra rzecz i ja w ogóle nie wyliczam, czy to będzie 6%, 7, 9, 14 czy 3. Mhm. To po prostu ma być i to myślę, że wymaga wyjaśnienia dla tych, którzy się właśnie tym interesują i, i zaczynają liczyć, po co kupować te kawalerki, skoro no, gość zablokował 60 koła, mógłby zainwestować coś tam. Tyle rzeczy, by z tym można zrobić, rozwinąć biznes na przykład. To jest też klasyka gatunku, że rozwinąć biznes, no ale doświadczenie. I wrzucić pokazuje, 60 000 że, tysięcy firmę, tak? O, że że firmę można wrzucić 6 milionów nawet. To Do jest tego nie... nieograniczone po tak, prostu. Tak, tak. Więc zawsze się da wrzucić firmę. No ale no, ja na szczęście jestem w takiej sytuacji, że mogę wrzucać i firmę i, i tu, więc myślę, że to jest spoko. Mhm. No i właśnie, a to jeszcze od razu dodam, właśnie to jest, to jest właśnie ta różnica położenia, że w tym momencie, w którym ja jestem, dla mnie to jest świetny deal, bo kupuję nieruchomość, ładuję kasę, którą normalnie bym zainwestował w firmę w nieskończoność i coś mam, czyli zwiększam stan majątku, a z kolei sprzedający nie jest w tym momencie swojego życia, że potrzebuje akurat takich inwestycji. W jego wypadku zdecydowanie lepsza i bardziej opłacalna będzie inwestycja w siebie, mhm. bo jak zainwestuje w siebie, w swoją markę osobistą, w swój marketing, to on z takich 60 tysięcy może zrobić 600. Mhm a nawet jeśli e, hmm. będzie to 600 rozłożone na ileś tam lat, no to on będzie zarabiał z, ze swojej pracy, która będzie lepsza, która będzie tak. przeanalizowana co w firmie hmm. może robić lepiej jako ekspert, hmm. który może sobie zrobić jakieś produkty abonamentowe, albo podnieść ceny, podnieść jakość i tym samym podnieść ceny. E, może mieć po prostu kilka tysięcy złotych miesięcznie, tak? A tutaj z tej kawalerki no. kilka tysięcy złotych miesięcznie, no nie, ma opcji. No, no nie ma takiej opcji. Ale jest to myślę, że idealna kawalerka na jedną osobę, więc już dzisiaj jak tu wchodziliśmy, to już mieliśmy drugi pomysł na tę kawalerkę. Tak. E, i niekoniecznie na, na, na kawalerkę właśnie, na mieszkanie. Także kreatywność zawsze jest, okazje zawsze są, e, zawsze są właściciele, którzy chcą się dogadać, tylko kwestia tego, żeby dotrzeć do nich. Ja uważam, że nigdy nie ma takiego momentu, że coś się skończyło, że jest boom uh -huh. lub nie ma boomu, że jest jakiś moment. To jest kwestia tego tylko, co ludzie mówią i kogo chcesz słuchać, jak uh -huh. chcesz działać. Ja pamiętam też, że jak, jak pierwsze mieszkanie podnajmowałem, to robiłem wiele, wiele błędów i też 50 telefonów wykonałem i wszystko, co chciałem, to powiedziałem przez telefon, dlatego ludzie się nie godzili. Uh -huh. mm, więc pamiętam, że też doprowadziłem już później do, do spotkań, mm. gdzie, gdzie na spotkaniu ludzie też mi widzieli, e, mogli zbudować zaufanie. Tu właśnie kolejna, kolejna rzecz, o której mówiliśmy wcześniej, czyli budowa relacji. Mm. Przez telefon tego się nie da zrobić. Nie da się budować relacji przez telefon, przez internet jest to dużo cięższe, na żywo jest to najlepsze, dlatego mm. e, polecam, jeśli chcesz e, takie rzeczy robić, to to tylko budowaniem relacji i takie okazje myślę, że mogą się pojawiać dużo, dużo częściej nie tylko nam, ale też, ale też tobie. Także myślę, że podsumowując, można powiedzieć, że, że warto, warto szukać, bo jeśli będziesz szukał, to będziesz znajdował, a pieniądze też, są, też nie są problemem, jak widzisz na, na przykładzie maćka. On mógłby to zapłacić, mógłby to skredytować, ale wybrał trzecią opcję, która jest chyba jeszcze lepsza, więc widać, że da się. Da się. Zdecydowanie. <noise> Także myślę, że dzisiaj też możemy śmiało podsumować, że e, że warto, że warto te nieruchomości rob, robić mimo, mimo tego, że, że ludzie różnie mówią. Że... No. A ja tylko dodam, że z listy 100 najbogatszych ludzi na świecie wszyscy mają nieruchomości. Mhm. Więc to chyba nie jest przypadek. Oni coś się <noise> chyba mają. <noise> Dokładnie. Coś, coś, coś wiedzą. Także dzięki za, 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 za poświęcony czas, za oglądanie. Myślę, że będziemy takich filmów nagrywać mhm. więcej. Eee, I pamiętaj, eee, <laughs> przeciętność zostaw innym <laughs> i zostań agentem specjalnym. <laughs>